Nie chcemy się zgodzić na ustawę, która może lada dzień wejść w życie. Będzie nas mniej, a zadań mamy coraz więcej. Rząd co chwilę obarcza nas nowymi zadaniami, typu tak jak ostatnio rozliczenia z OFE, a nie ma na to pieniędzy, nie ma na to pracowników i nikt się nie przejmuje, że zadania nie będą wykonane w terminie. Liczymy na to, że sędziowie w Trybunale stwierdzą, że faktycznie to nie może iść w tą stronę. Trzeba owszem coś na pewno zaradzić, ale nie w taką stronę, nie w ten sposób, żeby całe społeczeństwo ucierpiało, bo nie tylko ucierpią urzędnicy, którzy stracą pracę, ale ucierpi również społeczeństwo.
Mamy szereg nieprawidłowości, ale to nie jest z winy personelu pracującego. My spotykamy się nieraz z decyzjami, które trzeba by było albo wziąć głęboki wdech i umrzeć z racji braku tlenu, bo jak pomóc ludziom, gdzie nim dojdą do nas pieniądze, nim dojdą pewne dyrektywy, ja to tak nazywam, i społeczeństwo jest faszerowane decyzjami, które są na starcie bublami rządowymi.